Był lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Cisza spowiła wsie Wołynia. Ale to nie była cisza pokoju. To była cisza przed rzezią. W ciągu kilku tygodni zginęło ponad sto tysięcy ludzi. Nie na froncie, nie w bitwie. W swoich domach, w kościołach, na polach, z rąk sąsiadów, z którymi dzielili chleb przez pokolenia. To była rzeź, rytualna, brutalna, niewyobrażalna. Kobiety gwałcone, dzieci rozrywane na oczach matek, całe rodziny znikające bez śladu. Nie było litości, nie było ratunku. Dlaczego tak wielu milczało? Dlaczego dziś tak wielu wciąż odwraca wzrok? To historia, której nie uczą w szkołach. Historia, która boli i dzieli, ale której nie można przemilczeć. Drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na kanale Historia Nieznana opowiemy o rzezi wołyńskiej tak, jak nigdy dotąd. Z szacunkiem, z faktami, z prawdą. Odcinek w dwóch wersjach językowych, polskiej i ukraińskiej, bo pamięć nie zna granic.